Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, to ich kanał Ariowit i w tym filmiku pokażę Wam, jak wymienić procesor w komputerze. Procesor w komputerze kryje się za wiatrakiem w płycie głównej. Więc tak, najpierw odłączacie cały komputer od prądu. Możecie powyjmować kable, ja po prostu włączyłem listwę. I teraz musimy zdjąć tą szybkę. I teraz zdejmujemy wiatrak. Odłączamy także go od kabla. Tutaj, w tym miejscu. I teraz będziemy go wyjmować. Przełączamy te guziki. To są specjalne strzałki, żeby o, można było wtedy wyjąć. Dobra, wyjęta. Zobaczcie, jaki syf. Dobra, będę musiał to wyczyścić. I dokładnie za tą pastą jest procesor. Za tą pastą jest procesor. Czekajcie, ja wyczyszczę w ogóle to wszystko. Moment. Ok. Trochę wyczyściłem, zwłaszcza ten wiatrak. Totalnie. I teraz tak. Tutaj jest o, zawleczka. Pyk. Podnosimy. I oto mamy procesor. Ostrożnie wyjmujemy. Ostrożnie. Oto procesor, z którym należy obchodzić się, jak mówiłem, ostrożnie. To samo tyczy się gniazdka, ponieważ jeżeli tylko któryś z pinów naruszysz, to komputer może się nie włączyć. Albo, jak było w moim przypadku, nie działał jeden slot RAM. Czyli ja mogę mieć tylko jeden, chociaż w przypadku, chociaż wiesz, wiecie, dałem komuś, kto się zna na tym, udało mu się jakoś tak, wiecie, pod lupą lekko wyprostować i teraz działa na dwóch, chociaż nie jestem pewien, ale działało przez jakiś czas, tylko nie wiem jak teraz. Ok, w taki sposób właśnie wyjmujecie. I teraz powiedzmy, że bierzecie sobie drugą, drugi procesor i wkładacie. Wkładamy w taki sposób, że znajdujemy strzałkę. Strzałka jest w lewym dolnym rogu, musi być strzałka. Dokładnie, teraz przekładamy. Ok, weszło. Weszło. I teraz możemy zamknąć. Zamykamy. Tak. No i teraz montujemy wiatrak. Ok. Napisamy do, napisami do przodu.
I na lewo. I tak. I pyk. I pyk. Ok. Wkładamy kabel do gniazdka. Nice shot, mate. Ok. Teraz możemy podłączyć komputer. Zobaczmy, czy włączy się. Załącza się. Działa. Ok. Więc w następnym filmiku będzie o karcie graficznej. Karcie graficznej. Zobaczmy, czy się wiatrak... Ok, wiatrak się kręci. Powinienem bardziej zadbać o to. Trochę wyczyściłem, więc wygląda to lepiej. Ok, więc dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że filmik Wam pomógł. Możecie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał, napisać komentarz i do zobaczenia w następnych filmikach. Na razie, cześć.